Teraz się nie starać tymi biodrami do przodu, tak jak pan chodził na początku.
Mhm.
Tam do przodu te kule.
A to, to, znowu, to znowu jest kwestia nawyku.
Pozwalam panu.
<laughs>
No, pozwalam panu teraz. O właśnie, tak jest. No i super. I jak to... Siadamy. Okej. Jak mamy tutaj te niebieskie paski, mamy dopasowany obwód do y, obwodu pacjenta w biodrach. Możemy sobie zapiąć uprząż. Robimy to w następujący sposób. To jest jedno. Dwa. Niebieskie pasy z przodu mocujemy na wysokości krętarzy większych kości udowej. To są te niebieskie paski. Na razie może być luźno, później dociągniemy, to ma być na tej wysokości. Drugi element. Pasy udowe. Zapinamy tu z boku do uprzęży. Czarne paski. Trzy, to jest trójpunktowe zapięcie, więc musi wpaść do gniazda tutaj, tutaj, z góry, z dołu i z przodu. Drugą nogę. Tak samo, analogicznie. Dociągamy pasy, tak żeby one sobie przylegały do ud. Teraz te pasy biodrowe dociągamy, żeby przylegały. W porządku?
Tak, tak.
Proszę teraz tutaj. Pasek z żółtym ściegiem, też go sobie dociągamy, żeby uprząż nie zjeżdżała z pacjenta. To jest na pośladki. Dociągamy. I czarne pasy też dociągamy, żeby to w miarę sobie to wszystko przylegało do pacjenta. Kolejny element, jaki mamy, to są zapięcia do już urządzenia. To są te. One muszą być na wysokości te elementy, te trójkąty na wysokości uszu muszą być. Zapinamy je tutaj. Jedno i drugie. Łatwość zapięcia. Teraz tak, żółte paski, one już są dostosowane tutaj do pana. To są paski zabezpieczające, żeby te szelki nie spadły podczas ćwiczenia. Z tyłu i tak samo. One są po to, żeby te paski tu z barków nie spadły. Dobrze. Teraz możemy możemy całkowicie, odciążę pana całkiem, dobra? Całkowicie pan wyjedzie w tej obciąży do góry. Proszę się puścić. Możemy odciążyć pacjenta sto procent. Teraz mamy sto procent. Ale my tutaj chcemy poćwiczyć konkretnie kończyny dolne od obręczy biodrowej. Więc całkowicie pana obciążamy. Jeszcze? Już puściło?
Jeszcze troszkę na dół.
Jeszcze troszkę.
No. Tak, już jest luźno.
Dobra. Ok. Chodźmy. Normalnie trzymamy się poręczy i robimy kroki. Dzisiaj pan ćwiczy piąty raz w tym urządzeniu. Na początku były bardzo duże prób-, bardzo duży problem z utrzymaniem równowagi. Mhm. Teraz nawracamy sobie. Mhm. Ok. Teraz spróbujemy to zrobić bez trzymania. I próbuję.
Tak jest. Musi pan trochę do tyłu Mhm. Jakby się to pan bał. Mhm. Tak było na początku. My dążymy do tego, żeby ten chód był płynny, tak jak ma być. To też, panie Roman. Normalnie luźno próbujemy. Idzie. Obciążamy się. Tak jest. Super. Luźno oddychamy. I mijają się nogi. Tu już pan jest troszkę wyedukowany, dlatego idzie troszeczkę lepiej. Chcę, żeby było wiadomo, że to już jest piąty raz. Dobra. Dam radę?
Chodzić, obrócić.
Mhm, dam radę? Tak, tak. Teraz pokażę kilka przykładowych ćwiczeń, dzięki którym doszliśmy do tego momentu. Ćwiczymy to, to. Lewa noga, prawa ręka. Ten luz. Żeby nie było, bo pan chodzi tak, prawda?
Mhm.
I pana tu obraca biodra.
Mhm.
Uczymy się tego. Hop. Tak. Prawa noga. Nie, nie, stop. I idziemy. Nie, stop. Jeszcze raz, od nowa. Prawa noga do przodu.
No jest.
Lewa ręka do... Lewa, nie, lewa ręka do przodu. Idziemy. Hop. Wolniej. Wolniej, a dłuższe kroki. Stop, pogubiło się. Prawa noga do przodu. Wolne, wolne, długie kroki. I hop. Stanąć na prawej nodze i lewa idzie do przodu. Tak jest. I. Tak jest. I hop. Tak jest. I hop. Wolno i myślimy, co robimy. Dalekie kroki. Tak, tak jest. I lewa. Ciach. I lewa daleko. Hop. Hop. Dobra. Nawrot. Mhm. Tak. I robimy to, co ja. Tak jest. I idziemy. Długie kroki. Mhm. Biodra.
Świetnie, dobra? Ok. Teraz tak. Próbujemy sobie iść, obciążać te nogi, nie pochylać się, tylko do przodu, dobra?
Mhm.
Spróbuj.
Z rękami?
Z rękami. I tak samo. Hop. I siup. Tak jest. I mhm. Tak. Oddychamy. Hop. Hop. Tak jest. Tak jest. Trzymamy to. Tak, idziemy. Tak, trzymaj. Mhm. Świetnie. Dobra. Obrót. I próbujemy. Biodra. Mhm. I idziemy. Pięknie. Ręka. Tak. Mhm. Super. Wdech. Mhm. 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 Pięknie. Dobra. Musimy pacjenta obciążać jedną nogę i przenosić drugą poprzez poszczególne ćwiczenia. Robimy tak. Hop, tu, po przekątnej, tak? I siup. Mhm. I trzymamy. Tak? Hop. Mhm. Mhm. Super. I druga noga. Biodra do przodu. Biodra do przodu. I próbujemy. Tak jest. Mhm. Tak jest. I próbujemy się, puszczamy. Puszczamy się. Tak. I robimy to samo. Stajemy na jednej nodze i próbujemy. Dobrze. I jeszcze. Świetnie. Mhm. Dobrze. I druga noga. Szerzej sobie stanąć. Mhm. I hop. Złap, złapać pion. Proszę. Stajemy na nodze. Tak jest.
Tak jest. Mhm. Dobra. Są siły, czy robimy przerwę?
Nie, możemy robić.
Robimy? Dobra. Teraz robimy tak. Ćwiczymy pośladki. Chwytamy się. Robimy machę. Hop, hop. Tak jest. Cały czas pamiętamy tu. Mhm. Możemy też z boku pokazać. Jak to. Mhm. I druga noga. Mhm. Dobra. A ogólnie to jeszcze zrobić tak. Ta noga będzie się ruszać i ta ręka puszcza. Mhm. Dobra, to zrobimy tak. Tą się trzymasz, tą puszczamy i robimy. Nie, ta noga.
Mhm.
Ta noga, ta noga. Lepiej? Mhm. Mhm. Dobra, teraz robimy to. To coś się tylko. Tak. Moment. Opuścimy troszkę, żeby pacjent miał tutaj komfort. Jedna noga do przodu, druga do tyłu i przenosimy ciężar na nogę. Ćwiczymy pośladki. Tak. Stopa równo. Tamto kolanko proste, to zginamy tu. Tak jest. Świetnie. Mhm. Dobra. Zmiana nogi. Złapać sobie pion porządny. Mhm. I to samo na tą nogę. Hop. Tak jest. Mhm. Dobra. Teraz stajemy tak. Zrobimy te przysiady zrobimy, dobrze? Mhm. Szerzej nogi. I robimy przysiad. Hop. Siad. Tak jest. Tak jest. Mhm.
Dobra, przerwa.
Mhm.
Jedziemy? Możemy? Żółte. Wyciągamy ręce. Paski na nogi. Niebieskie. Dobra. Stop. Dobra. Z pacjentem ćwiczyliśmy pięć dni w urządzeniu po, go-, po około godzinie czasu. Ćwiczyliśmy równowagę, ćwiczyliśmy umiejętność obciążania, e, jednej kończyny, przenoszenia drugiej. Po pięciu dniach uzyskaliśmy taki efekt. Proszę bardzo. Hmm. Prostujemy się. Teraz najłatwiej to pokazać. Proszę zobaczyć. Pacjent obciąża o, równo obie nogi. Nabrał pewności przy chodzeniu o jednej lasce, czego teraz nie możemy pokazać. Początek był taki, że pan chodził z tą wolną ręką tak, bo się bał. Teraz ręka jest luźno i pan sobie śmiało idzie. Biodra w miarę, biodra idą do przodu. Pan to kontroluje, to jeszcze nie ma pe-, pełnego efektu, ale pacjent już o tym myśli i nie boi się iść o jednej kuli. Taki efekt osiągnęliśmy po pięciu dniach, ćwicząc około godziny dziennie w urządzeniu. Dziękuję.